Cześć! Witajcie na kanale Prosta Bułka. Dzisiaj upieczemy pyszny chleb pszenny z kaszą manną. Zostawcie lajka, dodajcie subskrypcję. Zaczynamy. Na początku musimy przygotować zaczyn. Do trzystu mililitrów letniej wody dodajemy dwadzieścia gramów świeżych drożdży, dziesięć gramów cukru. Mieszamy i odstawiamy na bok. Do miski wsypujemy trzysta trzydzieści gramów mąki pszennej typu sześćset pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt gramów kaszy manny, siedem gramów soli, trzydzieści mililitrów oleju oraz wcześniej przygotowany zaczyn. Całość mieszamy i wyrabiamy do momentu, aż wszystkie składniki się połączą. Ciasto powinno mieć luźną konsystencję. Przykrywamy i odstawiamy na dwie godziny do wyrośnięcia. Ciasto świetnie wyrosło, podwoiło swoją objętość. Teraz dodajemy sto gramów mąki pszennej typu sześćset pięćdziesiąt i jeszcze chwilę wyrabiamy. Następnie przekładamy do formy wysmarowanej masłem, przykrywamy i odstawiamy na pół godziny do napuszenia. Tak przygotowany chleb wkładamy do piekarnika nagrzanego do stu dziewięćdziesięciu stopni i pieczemy przez pięćdziesiąt minut z użyciem górnej i dolnej grzałki. Mój chleb z kaszą manną jest już gotowy. Sprawdźmy, jak wygląda w środku. Jest dobrze wypieczony, miąższ jest bardzo delikatny, pulchny, świetnie sprężynuje. Koniecznie wypróbujcie ten przepis. Smacznego!